No ta ekipa czesko, czeska i słowacka jest dziś na trasie dość liczna, a to ze względu na to, jaki...
No niestety dla mnie to był nieudany dzień. E, cały dzień problemy z samochodem, z elektroniką. E, no słaby początek sezonu. Mam nadzieję, że dzisiaj ten samochód jednak podjedzie pod tą górę i nie będzie z nim problemów. E, miejmy nadzieję też, że będzie ładna pogoda, e, ponieważ zapowiadali jakieś tam delikatne opady, ale patrząc teraz na aurę, jest sprzyjająca dla kierowców.
Powiedz, na wypadek deszczu jesteście przygotowani, macie dobre opony?
E, tak, oczywiście jesteśmy przygotowani, e, no tylko, że ja tak jak mówię, no najbardziej się martwię o to, że jednak ten samochód nie będzie chciał jechać i będą cały czas e, problemy, tak jak w wczorajszym dniu.
No to Rafał, prosimy o podsumowanie weekendu, no i powiedz, czy z tą elektroniką już sobie poradzili serwisanci.
E, znaczy tak, elektronika nie została od wczoraj naprawiona i jechaliśmy e, na fart, można powiedzieć. Udało mi się tutaj kolegę R- Rysia...
Sprostowanie, to był wypadek przy pracy tylko. <laughs>
Tak, Rysia kolegę Rzeszyńskiego wreszcie pokonałem.
To był tylko wypadek przy pracy.
Wczoraj miał szczęście, szczęście, szczęście.
Tak, tak.
Zobaczymy na Siennej. <laughs> Nie, nie, z Rysiem dobrze, fajnie się ściga. Fajnie też, że jest jeszcze Sergio, zawsze.
Naklepałem oczywiście Rafałowi w drugim przejeździe.
Dobra, ile tam, niecałą sekundę, a ja ci w pierwszym dziewięć. <laughs>
Pierwszym na sliku i też popadał.
Fart, fart. No, no, dobra, dobra, zobaczymy za, za miesiąc.
No.
E, no ogólnie zadowolony jestem, że udało się w końcu dojechać. E, co prawda, co kolega tutaj powiedział, no był szybszy w drugim podjeździe, ale nieznacznie. <laughs> I niestety nie odrobił straty. Ja ci tu dam. <laughs> E, no i co, no mam nadzieję, że do przyszłych zawodów uda nam się zlikwidować problemy z tą elektroniką, żeby samochód był niezawodny i wtedy się zacznie walka z kolegą Ryszardem. Już za dużo mistrz namistrzował się.
Yy, yy, to jest tak, że mamy taki układ, że raz na rok pozwalam Rafałowi wygrać, żeby się nie zniechęcił.
<laughs>
<laughs> Ale już mój limit jest wyczerpany.
Dobra, dobra.
<laughs>
Zobaczymy, zobaczymy na Sienną. <laughs> E, no nie wiem, co tu jeszcze można dodać. No szkoda, że pogoda nie dopisała. Bo jednak jak jest sucho, jest dużo łatwiej i szybciej.